Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o kobiecych pasjach i kobiecych hobby. Dam Ci gotowe pomysły na nowe hobby, które może Ci pomóc przejść prawdziwą metamorfozę życia. Cześć, jeśli jesteś tu po raz pierwszy, nazywam się Marta Chowańska-Fyda i na co dzień pracuję z kobietami, pomagając im przejść metamorfozę zewnętrzną i wewnętrzną, obejmującą zarówno zmianę wizerunku, jak i rozwój osobisty. I w dzisiejszym filmiku porozmawiamy właśnie o tym, co jest kluczowe i bardzo ważne w rozwoju naszej kobiecości, w naszej metamorfozie, czyli podążanie za swoją pasją i posiadanie w życiu wartościowego hobby. Nie możesz po prostu przejść przez życie nie mając hobby. Twoje życie nie może polegać tylko na pracy, oglądaniu serialu czy przeglądaniu telefonów. Pasja i hobby to coś, co sprawia, że życie jest pełne radości, pasji, wyczekiwania, fantastycznych chwil i przygód, jak również posiadanie wartościowego hobby czyni Ciebie samą bardziej interesującą osobą i sprawia, że możesz dzielić się czymś bardzo wartościowym z innymi. Czym jest wartościowe hobby? Nie polega ono na tym, żeby podobać się innym, tylko jest to coś, co jest naprawdę Twoje, co sprawia Ci ogromną radość, co rozświetla i rozpromienia Cię od środka i sprawia, że stajesz się kobietą magnesem właśnie dlatego, że żyjesz swoją pasją, tym, co sprawia Ci ogromną radość i przyjemność. I chodzi o to, żebyś uhonorowała i znalazła swoje własne zainteresowania i podążała za nimi. Także niekoniecznie szukaj takiego hobby, które jest modne, czy popularne, czy podoba się innym ludziom, tylko naprawdę odkryj to, co jest Twoje, a wtedy będziesz bardzo, bardzo szczęśliwa, bo o to właśnie chodzi w hobby, żeby robić to, co się po prostu lubi, bez względu na to, jak oceniają to inni. Zatem jeśli szukasz inspiracji na nowe hobby, to przygotowałam takie cztery kategorie, w których podaję różne przykłady, propozycje na spędzanie wolnego czasu, na rozwój pasji i być może znajdziesz wśród nich właśnie coś dla Ciebie. Chodzi też o to, żeby z hobby eksperymentować, próbować, testować, możesz je zmieniać, możesz rezygnować. Najważniejsze, żeby robić to właśnie z pasji, a nie z jakiejś wewnętrznej presji. Zatem mamy takie robocze cztery kategorie hobby. Pierwsze z nich to jest hobby kreatywne, artystyczne. Wierzę głęboko, że każda kobieta jest artystką i może znaleźć w swoim życiu jakiś środek artystycznego wyrazu, który będzie do niej idealnie pasował. Druga kategoria to hobby fizyczne, ruchowe, związane z naszym ciałem. Można powiedzieć, że hobby artystyczne, kreatywne jest związane z naszym duchem, fizyczne, ruchowe, sportowe, związane z naszym ciałem. Dalej mamy hobby intelektualne, umysłowe, rozw- związane właśnie z rozwojem umysłu, z uczeniem się. No i czwarta kategoria hobby to jest hobby relacyjne, społeczne, to związane z budowaniem relacji z innymi ludźmi, Często też właśnie łączące pasjonatów różnych dziedzin. I takim ideałem byłoby mieć przynajmniej jedno hobby w każdej z tych dziedzin, bo wtedy właśnie nasze życie, jeśli chodzi o rozwój, o pasję, o radość, jest takie kompletne i pełne, bo mamy tutaj ciało, umysł, ducha oraz relacje z innymi. Ok, hobby artystyczne, kreatywne to jest niesamowity sposób na rozbudzenie swojej kobiecej energii, rozbudzenie w sobie artystki, ponieważ kobieca energia to jest właśnie energia tworzenia. Także co może być takim hobby artystycznym? Artystycznym? Oczywiście może to być sztuka. Ja na przykład od dziecka kochałam malować i często w ramach relaksu, kiedy mam chwilę wolnego czasu, biorę płótna, biorę kredki, zeszyty czy, czy farby i po prostu maluję, rysuję, szkicuję. Co jest bardzo ważne, żeby robić to bez oceniania swoich prac, bez perfekcjonizmu, włączyć krytycyzm, robić to po prostu dla przyjemności. W dzieciństwie u mnie to hobby przerodziło się później w pasję do makijażu i włączenie kolorów, tworzenie kształtów, faktur na twarzy. Zatem później to hobby przekształciło się w mój biznes, moją pasję. Nie zawsze tak musi być, ale bardzo często jeśli hobby rozwijamy regularnie, no to dochodzimy do takiego mistrzostwa, że może to się stać naszą pracą i też źródłem dochodów. Co jeszcze w kategorii sztuki rzemiosła? No na przykład tworzenie biżuterii, czy szycie ubrań, albo tworzenie jakichś figurek, nie wiem, z gliny, czy z modeliny, z plasteliny. Też często do rozwoju takich artystycznych hobby pomaga nam zabawa z dziećmi. Kaligrafia, robienie na drutach, robótki ręczne, szycie, to wszystko może być genialnym sposobem na znalezienie właśnie artystycznego hobby, jak również daje to też taki wspaniały odpoczynek dla umysłu. Zatem zachęcam Cię, żeby popróbować różnych z tych dziedzin i zobaczyć, bo być może znajdziesz właśnie to, co najbardziej kochasz. Ja bardzo też lubię na przykład tworzenie kolaży, wycinanie zdjęć, wyklejanie, scrapbooking, tworzenie pięknych albumów. Ważne, żeby odkryć sobie na nowo taką małą dziewczynkę, która kocha tworzyć, która kocha się bawić i zacząć to po prostu robić na nowo. I chociaż takie kilka minut dziennie, czy kilkanaście, kilkadziesiąt w tygodniu daje fantastyczny taki czas ze sobą, zatrzymanie się, odpoczynek i jest też źródłem wielu, wielu inspiracji. Artyzm to z pewnością jest pokarm dla duszy. I hobby kreatywnym może też być muzyka, śpiewanie, pisanie piosenek, gra na instrumentach. Warto to robić, warto próbować, znaleźć swój styl, uczyć się nawet od podstaw i znów nie chodzi od razu o osiągnięcie mistrzostwa. Może się okazać, że masz do tego bądź miałaś naturalny talent i trochę go zakopałaś, więc warto go rozwijać. Chodzi o dobrą zabawę.
Taniec, muzyka, śpiew, tworzenie muzyki, pisanie piosenek, wspólne śpiewanie, dołączenie do chóru jest fantastycznym, artystycznym hobby, które też rozwija nas fizycznie, intelektualnie i duchowo. Pisanie. Być może jako nastolatka prowadziłaś dziennik. Ja prowadzę taki dziennik do dzisiaj. Zapisywanie swoich myśli, refleksji, modlitw, też czytanie i mm, na przykład podkreślanie ważnych zdań i cytatów, spisywanie ich, pisanie wierszy, pisanie książek, e-booków, nawet takich do szuflady na początek. To też jest wspaniała forma artystycznego wyrazu. Gorąco Cię zachęcam, żeby spróbować zacząć zapisywać swoje myśli, swoje emocje, swoje refleksje. To też może być świetna metoda takiego autocoachingu, autoterapii, żeby po prostu poznawać siebie lepiej właśnie poprzez zapisywanie swoich myśli. Ja piszę i czytam od zawsze, kocham to bardzo i owocem tego są na przykład moje e-booki, moje posty, też pisanie newsletterów, tworzenie, pisanie bloga. To wszystko może być piękną pasją, pięknym hobby, które pomaga wyrazić siebie. Kolejne hobby artystyczne to wszelka cyfrowa kreatywność. Tworzenie filmów, robienie zdjęć, grafiki, nagrywanie filmów na YouTube, vlogów, reportaży. To wszystko może być wspaniałą pasją, wspaniałą, wspaniałym hobby, również artystycznym, przy użyciu cyfrowych narzędzi. Tworzenie rodzinnych albumów może połączyć właśnie robienie zdjęć ze scrapbookingiem, czy z tworzeniem takiego artystycznego albumu, czy regularne sesje zdjęciowe, gdzie też się przebieramy, stylizujemy i robimy sobie pamiątkowe zdjęcia. To wszystko może być świetnym pomysłem, świetnym hobby, które możesz zacząć wypróbowywać nawet przy użyciu samego telefonu. Dzisiaj jest ogrom możliwości do tego, żeby bawić się, czy to fotografię przyrody, czy fotografię modową, czy fotografię beauty, czy kulinarną. E, nagrywanie, tak naprawdę możesz nawet założyć sobie swój kanał na YouTube i po prostu zacząć tworzyć dla samej przyjemności tworzenia. E, ja uwielbiam od zawsze e, montować filmy, tworzyć filmy. Już jako dziecko tworzyłam na przykład filmy na wesela, tworzyłam reportaże, przez lata pracowałam też później jako fotograf i to był właśnie wynik mojego hobby już z dzieciństwa, gdzie zawsze z ciekawością sięgałam po kamery czy po aparat. Nawet skończyłam dziennikarstwo. Sztuki kulinarne, gotowanie, pieczenie, tworzenie kreatywnych dań. Wiem, że wiele kobiet naprawdę spełnia się i ma ogromną pasję do tego i potrafi zachwycić smakami. Dla mnie też hobby są podróże kulinarne, czyli testowanie różnych smaków z całego świata i później próba odtworzenia ich w domu. Zatem gotowanie, karmienie innych, jak również testowanie nowych wspaniałości, też ozdabianie na przykład tortów, ciastek, tworzenie pięknych dań, testowanie najlepszych restauracji to też jest fantastyczne i z pewnością bardzo smaczne, artystyczne hobby. I ostatnie przykłady artystycznych hobby związane z dekoracją i estetyką, takie jak dekorowanie wnętrz, porządkowanie domu, projekt D I Y, czyli zrób to sama, moda, uroda, analiza kolorystyczna. Celem każdej kobiety jest tak naprawdę niesienie piękna i każdy z nas ma to piękno w sobie i to się bardzo często wyraża też w sposobie, w jaki na przykład dekorujemy swój dom, czy jak się ubieramy, wyrażamy siebie, nawet jak się malujemy, jak dobieramy kolorystykę wnętrz. Niektórzy mają do tego większy talent, inni mniejsi, mniejszy, ale warto to odkrywać, warto to zgłębiać. Ja na przykład zawsze kochałam modę, kochałam ubrania, łowy w second handach, łączenie i uczenie się o, o modzie, dlatego też pewnie później wybrałam też taką drogę zawodową, stylizację, wizaż i efektem tego stały się bardzo mm, takie skuteczne metody na na przykład organizację swojej szafy, bo lubiłam też właśnie to tworzenie połączyć z takim porządkowaniem, organizacją, z taką maksymalizacją efektów, żeby, żeby to, co ubieram, zawsze sprawiało mi radość. I stworzyłam e-book Twoja szafa marzeń, w którym właśnie opisuję, jak połączyć taką pasję do mody, do ubrań, do piękna ze świetną organizacją szafy, bez konieczności robienia nowych zakupów. Także często jest tak, że kiedy zaczynamy zgłębiać jakieś hobby, jakąś dziedzinę, jakąś pasję, czytamy na przykład książki na dany temat, to pojawiają się w naszej głowie kolejne kreatywne pomysły, jak tą wiedzę wykorzystać i co możemy z, te, z tym zrobić dla upiększenia, udoskonalenia naszego życia. Każda kobieta jest artystką i mam nadzieję, że Ty znajdziesz swój środek artystycznego wyrazu. Jeśli masz jeszcze jakieś inne pomysły bądź konkretne propozycje na takie artystyczne hobby, to proszę umieść je w komentarzu, bo na pewno ta lista jest niewyczerpana i bardzo długa. A takie różne propozycje też zamieszczam do pobrania w opisie, żebyś mogła sobie zobaczyć, zainspirować się, znaleźć ich więcej. A teraz przejdziemy do hobby fizycznego, czyli ruchowego, tego, które jest związane z naszym ciałem. Hobby fizyczne jest bardzo ważne, ruch jest bardzo ważny dla naszego zdrowia, pomaga też wyjść z naszej głowy, z naszego umysłu, wejść do naszego ciała i często podczas ruchu właśnie głowa się odblokowuje i też pojawiają się nowe pomysły, relaksujemy się, odprężamy, odstresowujemy, więc hobby związane z ruchem to jest też coś, co bardzo, bardzo polecam. No i tutaj mamy ogromny szereg możliwości. Bywa tak, że ktoś myśli, że nie lubi się ruszać, nie lubi sportu, ale to dlatego, że jeszcze nie znalazł tego idealnego sportu, ruchu dla siebie. Może to być taniec, może to być jogging, może to być siłownia, może to być pilates, może to być yoga, może być surfing, może być pływanie, kajakarstwo, sporty zespołowe. Zachęcam Cię do próbowania różnych sportów. Możesz uczestniczyć w zajęciach grupowych albo Odkryć, że najlepiej um, rozwijasz się indywidualnie. Warto też, jeśli już znajdziesz ten sport, który naprawdę Ci się podoba, na przykład kickboxing, zacząć pracować z trenerem, tak żeby eliminować błędy i uczyć się najlepszych technik i wzrastać, bo sport to też jest takie, taki obszar, gdzie fantastycznie widzimy rezultaty, gdzie osiągamy, gdzie każdy kolejny trening to jest jakiś kroczek w kierunku właśnie lepszej formy, lepszego ciała, lepszych też umiejętności ruchowych. Także tutaj zachęcam też do pracy z, z profesjonalistami, albo możesz też ćwiczyć w domu, bo na przykład na YouTube znajdziesz masę darmowych treningów, planów treningowych. Próbuj, szukaj, um, baw się tym i też tutaj, jeśli chodzi o kategorię właśnie ćwiczeń fizycznych czy hobby związanego ze sportem, to bardzo zachęcam wszystkie tak zwane aktywności fizyczne outdoorowe, czyli na zewnątrz, na przykład regularne spacery, czy chodzenie po górach, albo ogrodnictwo, czy właśnie sporty na plaży, czy podróżowanie po, takie sportowe. Na przykład y, mam znajomą, która jeździ konno w Gruzji i to jest coś wspaniałego i to jest jej wielka pasja. Zatem e, znajdź sobie właśnie takie hobby ruchowe, które Ci się podoba i połącz je z przebywaniem na świeżym powietrzu, a zyskasz nie tylko lepsze ciało, spokojniejszą głowę, ale jeszcze, jeszcze większe zdrowie. Tutaj też mogę dodać do tej kategorii na przykład morsowanie. Można to świetnie dopasować do pory roku, leśne kąpiele. Możliwości jest ogrom, nic tylko próbować i znaleźć tą swoją ukochaną, a następnie robić ją jak najczęściej. Trzecia kategoria to hobby intelektualne, umysłowe, związane z rozwojem naszego umysłu. Tak naprawdę nie kończmy rozwoju umysłu i nauki na szkole czy na studiach. Uczmy się całe życie, stymulujmy nasz mózg do pracy, do rozwoju. I tutaj, jeśli chodzi o hobby intelektualne, to przykładowo jest to przede wszystkim nauka nowych rzeczy, chociażby poprzez czytanie, pochłanianie książek, czytanie książek z takich dziedzin, które Cię interesują, albo w ogóle z dziedzin, których, o których nie miałaś wcześniej pojęcia, które były Ci na przykład dalekie czy obce w szkole. Ja mam takie doświadczenie, że bardzo wiele mm, rzeczy, które w szkole mnie gdzieś tam nudziły, nie podobały mi się, tak jak na przykład podstawy przedsiębiorczości czy finanse, tak teraz są moją ogromną pasją i kocham się uczyć tego na nowo, właśnie poprzez lekturę ciekawych książek z danej dziedziny. Nauka na przykład nowego języka, czy historii, filozofii, psychologii, słuchanie podcastów z różnych dziedzin, rozwój osobisty, zapisywanie się w ogóle na różne kursy ciekawe, uczenie się nowych rzeczy, Wybierz taką dziedzinę, która naprawdę Cię fascynuje, która Cię ciekawi i zgłębiaj tę wiedzę, a może się okazać, że bardzo szybko staniesz się w niej prawdziwym ekspertem. Rozwój hobby umysłowego jest też bardzo mocno związany z myśleniem strategicznym, także wszelkie gry typu szachy, czy na przykład rozwiązywanie krzyżówek, sudoku, takie gry intelektualne, na myślenie, na spryt mogą być fantastycznym y, takim narzędziem właśnie do rozwoju umysłu, a równocześnie ogromną, ogromną przyjemnością. Ja na przykład bardzo lubię Scrabble i to też pewnie ma związek z czytaniem, z pisaniem. Takie, w takie gry można też grać rodzinnie, zaraz zresztą przejdziemy do hobby związanymi, związanym z innymi ludźmi. Także warto też próbować takich rzeczy. Jeśli masz pomysły na więcej hobby umysłowych, jak możesz rozwijać swój intelekt, swój umysł, to też zapisz je w komentarzu, a listę propozycji ode mnie znajdziesz w opisie do tego filmu. I czwarta kategoria to hobby społeczne, te, które łączą nas ze sobą. Organizacja regularnych spotkań. Możesz je połączyć z innymi hobby, na przykład regularne spotkania kulinarne z przyjaciółmi, którzy tak jak Ty kochają gotować. Ja na przykład regularnie organizuję warsztaty dla kobiet, gdzie łączę moje dwie największe pasje, czyli wizaż, dbanie o urodę z rozwojem osobistym. I na takie cykliczne spotkania może przyjść, przyjechać każda kobieta, która chce się rozwijać i przechodzić metamorfozę. Uwielbiam takie spotkania kreować, tworzyć, prowadzić zawsze w cudownej kobiecej atmosferze. Zatem regularna organizacja, jako taka gospodyni właśnie spotkań związanych z Twoim zainteresowaniem, z Twoją pasją, z Twoim tematem, to może być coś wspaniałego. Dojdziesz do tego, jeśli najpierw sama zaczniesz uczestniczyć na przykład w grupowych zajęciach, jakichś kursach, powiedzmy szydełkowania czy ceramiki, gdzie poza tym, że uczysz się nowej rzeczy, rozwijasz swoje hobby, czy to intelektualne, czy fizyczne, czy artystyczne, to jeszcze nawiązujesz relacje z innymi ludźmi. Hobby społecznym, relacyjnym jest też wolontariat, na przykład w swoim sąsiedztwie albo w schroniskach dla zwierząt, angażowanie się w lokalne akcje dobro-, dobroczynne, czy uczestniczenie właśnie w takich eventach z zakresu, który Cię interesuje, w eventach pasjonatów. Najpierw często jest tak, że rozwijamy hobby we własnym domu po cichutku, a potem odnajdujemy ludzi, którzy dzielą tę samą pasję, na przykład w internecie, i spotykamy się z nimi na genialnych, genialnych wydarzeniach w kraju czy na świecie. Zatem hobby to też sposób na poznawanie nowych ludzi, czerpanie od nich inspiracji i zacieśnianie pięknych więzi między sobą. Każde Twoje hobby możesz rozwijać też w grupie. Możesz stawać się ekspertem w danej dziedzinie, możesz dzielić się wiedzą z innymi i uczyć się od innych, do czego bardzo, bardzo Cię zachęcam, bo pasja przeżywana wspólnie Potęguje radość, potęguje poczucie spełnienia i zaspokaja naszą potrzebę tworzenia pięknych, trwałych relacji. Poza tym wszyscy kochamy przebywać z ludźmi, którzy mają podobne zainteresowania, myślą podobnie i wzajemnie się z nimi inspirować i motywować. Dla mnie takim hobby jest również wyjeżdżanie na właśnie różne kursy rozwoju osobistego, warsztaty czy rekolekcje, gdzie spotykam ludzi o podobnych wartościach i to od razu skraca dystans i pozwala poznać się bliżej, jak również rozwijać swoją pasję. I to już wszystko. Mam nadzieję, że zainspirowałam Cię do działania i że sięgniesz po któreś hobby. Tak jak powiedziałam, listę propozycji znajdziesz też w opisie do tego filmu, jak również linki do moich produktów cyfrowych, które być może pomogą Ci zgłębiać Twoje pasje albo odkryć nowe. Pamiętaj, że pasja to nie presja, że należy próbować, ale jeśli coś Ci się nie spodoba, zawsze możesz z tego zrezygnować i szukać dalej. Życzę Tobie przepięknego rozwoju. Dziękuję, że jesteś ze mną. Zapraszam do oglądania pozostałych moich filmów, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa!